Siemano, Zuchy w podróży. Witamy Was z Poznania, ze stolicy Wielkopolski. Co ciekawe, to miasto przez 6 lat kiedyś pełniło funkcję stolicy Polski w latach 1290-1296. Miało prawo do wyboru króla. To tutaj w katedrze znajdują się symboliczne groby pierwszych władców Polski, Mieszka I i Bolesława Chrobrego. Poznań jest też jednym z najstarszych miast, najdawniej lokowanych w 1253 roku. Właśnie docieramy, wchodzimy na tak zwany Stary Rynek. Jest to trzeci co do wielkości rynek w Polsce. I tu mamy piękny widok, akurat wychodzimy na ratusz. Nazwa miasta Poznań pochodzi od staropolskiego imienia Poznan lub Poznamir, ale legenda mówi, że u wlotu Cybiny do rzeki Warty spotkali się po długiej, długiej rozłące trzej bracia. Nie widzieli się przez wiele lat, Lech, Czech i Rus. I pomimo tego, że nie widzieli się, zmienili się, naraz wykrzyknęli słowo poznaję, poznaję. I stąd właśnie legenda mówi, że wzięła swoją nazwę gród, który założyli w tym miejscu, właśnie Poznań. Najbardziej rozpoznawalną budowlą na Starym Rynku w Poznaniu jest oczywiście renesansowy ratusz, uznawany za jeden z najpiękniejszy ratusz w Polsce. O godzinie 12 każdego dnia z wieży rozlega się hejnał, a obok zegara pojawiają się słynne poznańskie koziołki. Jak już wcześniej wspominałem, poznański Stary Rynek jest trzecim co do wielkości w Polsce, tuż po wrocławskim i krakowskim rynku. Tutaj w XIII wieku większość zabudowań była zabudowaniami drewnianymi, a pierwszym murowanym budynkiem był budynek wagi miejskiej. Dopiero w XIV wieku zaczęły się pojawiać murowane budynki. Przez stulecia poznański rynek Był miejscem bardzo tłumnym i gwarnym i pełnił funkcję ogłoszeniową. To tutaj za pomocą hejnału ogłaszano godziny, a rozkazy głoszono na każdym rogu. Ciekawostką jest to, że przez rynek właśnie przebiegała pierwsza linia tramwajowa w Poznaniu i na początku był to tramwaj konny, dopiero później zastąpiono go elektrycznym. W dawnych wiekach rynek pełnił też tutaj rolę handlową, to tutaj rozkładali się straganiarze i właśnie tętnił życiem, handlowano tutaj, a niestety zatracił swoją taką funkcję po drugiej wojnie, kiedy to odbudowując Staróweczkę, stary rynek w Poznaniu, zaniechano i nie odbudowano tych miejsc straganowych, a bardziej zastąpiono je miejscami takimi kulturalnymi, kamienicami, restauracjami, które dzisiaj widzimy, knajpkami. I niestety tą funkcję zatracił. Tutaj takie miejsce, które się nazywa Rogalowe i w nim jest Muzeum Poznania. W czterech rogach Starego Rynku w Poznaniu znajdują się cztery fontanny, czterech żywiołów i są to posągi bogów greckich. Jakich?
Prozerpiny, Apollo, Neptuna i Marsa.
Neptuna i Marsa, tak. I znajdują się w miejscach, gdzie kiedyś znajdowały się miejskie studnie, które zaopatrywały miasto w wodę.
Tam tutaj widać za nami jedną, tak?
Za nami jedna, tak?
Tam jest kolejna.
Tak.
Cztery w rogach.
Tak, czterech starówek, tak jest. Tu mamy posąg Prozerpiny, a nieopodal fontanny Prozerpiny i ratusza tutaj znajduje się były pręgierz, który został tutaj postawiony w XIV wieku i było to miejsce, gdzie wykonywano kary i chłosty. Na szczycie pręgierza stoi kat z uniesionym w górę mieczem, właśnie który symbolizuje karę śmierci. W tym słupie tkwiły metalowe obręcze, do których właśnie przywiązywano skazańców. To jest właśnie waga miejska. Bardzo ważne kiedyś miejsce w mieście. To tutaj ważono i odważano towary, które sprzedawano w mieście. I pracował tu najważniejszy urzędnik, czyli ważnik. Tak mniej więcej po środku rynków, jak już wcześniej wspominałem, znajduje się właśnie Arsenał, Muzeum, Wielkopolskie Muzeum Wojskowe i Muzeum Powstania Wielkopolskiego. Inną ważną budowlą jest właśnie ta budowla, to jest odwach tak zwany. W dawnych czasach znajdowało się tutaj budynek Straży Miejskiej, później policji, a w czasie międzywojennym więzienie garnizonowe. Bardzo szybka i krótka była nasza wizyta na Starym Rynku w Poznaniu. Z kilku powodów. Po pierwsze, to nie był cel naszej wizyty. Udajemy się teraz do naszych znajomych. Po drugie, zaczęła się mrzawka, a po trzecie jeszcze tu wrócimy. <laughs> Pozdro.